Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ola, a dzisiaj przez cały dzień będziemy jeść greckie jedzenie. Ostatnio byłam z Pawłem na wakacjach w Grecji i tak nam zasmakowała grecka kuchnia, że stwierdziłam, że muszę nagrać taki odcinek, żeby jeszcze troszkę zjeść greckiego jedzenia. I dzisiaj sobie przetestujemy greckie restauracje w Trójmieście, coś sobie ugotujemy i przetestujemy przekąski, które kupiłam właśnie w Grecji. Jak wpisałam w Google typowe greckie śniadanie, to wyskoczyła mi bugatsa. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak to się czyta. Sprawdźmy to.
Βουγάτσα.
Bugatsa. Z tego co wyczytałam, to jest to takie ciasto z kremowo-budyniowym wnętrzem i bardzo często właśnie je się to na śniadania. My jak byliśmy w Grecji, to mieliśmy takie normalne śniadania, typu omlet, pancake'i, jakieś płatki i tak dalej. Nie było właśnie czegoś takiego typowo greckiego i w sumie nie mieliśmy tam okazji, żeby przetestować takie typowe greckie śniadanie, więc dzisiaj sobie takie przygotujemy i razem z Pawłem przetestujemy. Ja lecę teraz do sklepu kupić wszystkie potrzebne składniki, a wy w tym czasie możecie zejść na dół i zasubskrybować mój kanał i zostawić łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków, gdzie jem coś przez cały dzień. Podstawowym składnikiem jest ciasto filo. Ja zrobię to dzisiaj z gotowca, bo po prostu boję się, że jak zrobię ciasto sama, to już w ogóle mi nie wyjdzie. Więc idziemy zobaczyć, czy w tym sklepie jest gotowe ciasto. Podejrzewam, że to powinno być przy takich ciastach francuskich i tak dalej. Tu one są. Mamy ciasto filo. Idziemy szukać reszty. Przez pewną część przygotowania śniadania miałam wyłączony mikrofon, dlatego opowiem wam, co ciekawego tutaj robiłam. Najpierw zabrałam się za ciasto i w sumie użyłam wszystkich składników, które widzicie teraz na ekranie. Jak już był gotowy, to go odstawiłam do wystygnięcia i zabrałam się za ciasto filo. Trzy arkusze posmarowałam masłem i położyłam jeden na drugim. Trzy arkusze są już przygotowane i teraz dodajemy na to krem. Krem już jest taki mega gęsty. Na środek musimy go nałożyć. I teraz tak, ja muszę to złożyć razem. Jak ja mam to złożyć? Tak? Tak. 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 I tak. O, dobra, jest git. Teraz to odkładamy na sekundę i smarujemy trzy kolejne arkusze masłem. Jak już posmarowałam kolejne trzy arkusze, to wtedy bierzemy nasze ciasto, wkładamy na to i zamykamy jeszcze raz tak samo, w sensie, że w kopertę. Teraz to odwracamy i teraz smarujemy jeszcze górę masłem. I jak już to zrobiliśmy, to wtedy przekładamy to na blachę i wrzucamy do piekarnika na trzydzieści pięć minut w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Dobra, ustawiłam timer na trzydzieści pięć minut, więc widzimy się, jak już będziemy wyciągać nasze śniadanie z piekarnika. Mega czasochłonne to jest.
Wow, jak to wygląda?
Jest strasznie tłuste, nie?
W, w sensie wygląda jak wielki piruk taki.
Tak, ale widać było, jak to się piekło, że tu było pełno tłuszczu wokół. Nie wiem, czy tak się robi, w sensie jakby tak było w przepisie, nie? Ale nie wiem, czy ten przepis jest zgodny z tym, co się robi.
Co, jak to się nazywa?
Βουγάτσα.
Bugatsa.
Bugatsa, prawie jak Bugatti. To powinno być prestiżowe danie.
<laughs> To jest ciasto z kremem budyniowym.
O nie.
Ja wiem, że ty nie lubisz takich rzeczy, ale no, <laughs> nie mamy szynki.
Ja. Mamy szynkę? Kurde, <laughs> jestem tak głodny.
Proszę bardzo, podano do stołu.
Oj, uważaj, bo to jest kruche.
Ja chciałem to tak wziąć i tak...
Ale kruche, co?
Co to jest za ciasto w ogóle?
Filo.
Mam jakieś buty Fila. Były dobre.
Kurczę, to się rozwala całe.
Samo to ciasto jest spoko. Taki naleśnik trochę z cukrem pudrem.
Taki suchy, nie? Przypieczony taki naleśnik.
Mhm. Ale to wygląda kurde nieestetycznie, już tak coś tu nagmatwała.
No bo ciężko jest to ukroić. Powinna mieć deskę do tego, a nie robić to na talerzu.
Co to jest? Daj to, dziecko.
Teraz jedzmy tak po prostu, z górną warstwą.
Ja pierdzielę, ale... <laughs> Mm.
Rozwaliło się całe.
Wygląda jak żygi. <laughs> Dobra, łapię budyń, łapię ciasto. I idziemy potem na miasto.
No ja potem będę szła na miasto. <laughs> Jednak to jest chyba ostatnia rzecz, którą dzisiaj gotujemy. Ej, dobre. Chociaż mocno takie mączne.
Smakuje jak te takie papki dla dzieci.
Trochę tak, no.
Takie Julek miał w słoikach, jak mama podgrzewała, to to smakowało podobnie.
Niby jest dobre, ale jednak coś jest nie tak. W sensie, bo to jest semolina i mąka kukurydziana, może dlatego to smakuje tak mącznie. No.
Tak, strasznie mączne danie. Takie, taki kleik trochę z tego wyszedł.
Mhm.
Kleik w cieście.
No mam nadzieję, że udało nam się odwzorować to chociaż jakkolwiek do tego, co się je tam w oryginale jakby, nie?
No powiem tak, od tej strony Grecji nie znam i chyba nie chcę znać.
Ale poczekaj, teraz coś przyniosę. Śniadanie nie do końca nam smakuje, w sensie zjemy je jeszcze, ale jakby nie jest jakieś rewelacyjne, to może to będzie dobre. To są przysmaki, które ja kupiłam w Grecji, jak byliśmy ostatnio na Zakynthosie. Pani powiedziała, że to są takie typowe przysmaki od nich.
Sweet Memory from Zante.
To jest baklawa.
To jest takie...
Uuu.
Też w takim cieście jak filo trochę.
No, trochę tak.
To wygląda jak to ciasto jest tłuste fest.
A, i to jest z orzechami. Takie w miodzie jakieś takie?
Ciężko to porównać do czegoś smakiem, bo to jest takie...
Trochę korzenne mi się kojarzy.
Trochę tak, ale jakby się takiego wafelka musli, ale on jest z orzechów, a nie z musli.
No, dobre, jest spoko. Jeszcze mamy to. To są orzechy w sezamie. My je jedliśmy, jak byliśmy w hotelu, bo to było na naszym stoliku kawowym. I one były bardzo dobre, ale sobie przetestujemy, bo w hotelu mogli mieć lepsze.
To są orzechy w sezamie po prostu?
Tak.
Jakieś na słodko, czy nie?
Dobra.
Fajna przekąska. Nie śniadaniowa, ale taka przekąska spoko. A też jest fest słodka po chwili.
Mhm.
Jakbyś jadł sezamka, ale masz jeszcze w nim orzecha. Ej, to bez kitu, tak to smakuje.
No, ogólnie mam wrażenie, że oni wszystkie przysmaki mają słodkie.
Mhm.
Możecie dać znać, czy to prawda.
Jesteś z Grecji?
Nie.
Bo jesteś słodka.
Podoba ci się na nie?
Super, takie dwa na dziesięć. Nie zabierasz mnie na żaden posiłek dzisiaj więcej, mam nadzieję.
Możesz pojechać ze mną na kolację. Dobra, widzowie, my zajadamy do końca jeszcze i widzimy się na kolejnym posiłku. Troszeczkę już zgłodniałam po śniadaniu, po przekąskach i przyjechałam na obiad. Jest ze mną dzisiaj Maksiu.
Witam serdecznie, idziemy zjeść. Ja już wiem, ale mi powiedziała, co nagrywamy. Idziemy na grecki obiad.
Jadłeś w ogóle jakieś greckie jedzenie?
Raz jak wy mnie zabraliście do greckiej restauracji, ale tam było...
Tak, byliśmy wtedy w restauracji Zante. Byliśmy tam dwa razy, raz było dobre jedzenie, raz było średnie.
Tak.
Ale teraz pójdziemy sobie do innej restauracji, która ma lepszą ocenę jakby w Google.
I nazywa się Hellas Guard.
Diko.
Giardiko. Szczęśliwy?
Jest zamknięte w poniedziałek. Wracamy.
Ale dzisiaj jest sobota.
Żartowałem.
O, jest menu, dobra.
Jest, jest menu.
Ja jak byliśmy z Pawłem w Grecji, to jadłam suwlaki.
No.
I chciałabym teraz tego posmakować, żeby zobaczyć, gdzie jest lepsze. W sensie, czy tu jest jakby porównywalne do Grecji.
Mnie też interesuje jeszcze jedna rzecz.
A ty możesz jeść coś innego.
Frytki z tzatziki. To może być ciekawe. Jest tu piwo.
Po co ci piwo?
No jakieś greckie piwo bym spróbował, nie? Co to są suwaki? Suwaki jesz z bluzy, tako?
<laughs> No to jest kurczak.
Kurczak?
Kurczak, taki szaszłyk z kurczaka.
Szaszłyk kurczaka.
Tak.
Grecki kotlet mielony, o!
O!
Frytki, chlebek, pita, tzatziki, pomidor, cebula. No te bifteki nie brzmi źle. A co jest najdroższe? I właśnie, bez kitu.
No to, te bifteki.
No, to weźmiemy bifteki.
Super, Maksiu. Danie pięćdziesiąt dziewięć złotych. <laughs> Zajebiście. To idziemy zamówić. Bifteki i suwlaki.
Tak.
Maksiu wziął sobie piwo greckie.
Mówiłem, że będzie, widzisz?
A ja wzięłam polską wodę, bo greckiej nie było.
Pachnie Grecją.
Jak pachnie Grecja?
Piwem. <laughs> Taki orzeźwiający Heineken. Spoko, okej, fajne.
Ogólnie za wszystko, czyli za te dwa napoje, za cacyki na przystawkę i za dwa dania zapłaciliśmy sto trzydzieści dwa złote. To nie jest tak dużo. Ogólnie jeżeli chodzi o opinię, to już wam mówię. cztery przecinek osiem gwiazdki, to jest naprawdę bardzo dużo i ma tysiąc dwieście trzydzieści trzy opinie. Całkiem ładnie.
To jest ładny wynik.
To jest cacyki.
To z tym się je?
No, to się nabiera. Twoje smaki czy nie?
Ja nie jestem takim fanem tzatziki, ale spoko. Dobre, orzeźwiające jest. Jest takie lekkie.
Z racji tego, że my ostatnio byliśmy w Grecji, to ja posmakuję. Mhm. Smakuje jak w Grecji. Mega dobre. Muszę przyjść to z Pawłem. No jestem ciekawa jak dania.
Jestem mega ciekaw w ogóle frytek z tzatziki. I to jest fajne połączenie.
No.
To wygląda w ogóle jak burger. Jak mięso od burgera. Te moje mięcho.
Takie mielone, nie?
Taki mielony, no. No jak mięcho z burgera. Ale jest doprawione zupełnie inaczej niż mięcho z burgera. Ciekawy smak. Nie jadłem jeszcze takiego mięcha jakby. Dziwne przyprawy, ale dobre.
Ale dobre?
Smakuje mi to, tak.
Mhm.
Mhm. A jak twoje? Sprawdźmy.
Ja posmakuję jeszcze fety, bo ta feta inaczej smakuje niż nasza.
A.
Smakuje.
Bez kitu. To nie jest ta taka sklepowa. Zupełnie nie. Albo oliwa i ten tymianek, który jest na górze, albo oregano daje taki posmak. Nie wiem, nie jestem pewien.
Właśnie jak byliśmy na wakacjach i Paweł jadł fetę, to mówił, że to jest zupełnie inny smak niż ta feta w Polsce. No, test mojego. Jak byliśmy w Grecji, to wszędzie dawali takie grube fryty. Tutaj są cieniutkie, więc to jest taki jedyny minus. Jak na razie. Ale dobra. No, pychotka. Polecanko.
To jest normalnie kurczak po prostu.
Tak. No, chcesz posmakować?
Okej. No. Z cytryną. Ej, dobra, uważam, że twoje jest lepsze niż moje. Bardzo dobre.
Możesz wziąć jeden, jak chcesz.
Nie, dziękuję.
Zjeść, bo ja nie zjem.
Jestem na diecie.
Dam ci poza kamerą, tak?
Tak.
Dobra.
Dobra, zjedliśmy obiadek. Ogólnie to była nie jakaś duża porcja, ale się tak objedliśmy.
Ale...
Masakra jakaś.
No bo tak, dużo pieczywa, frytki.
Tak, no bo pita, frytki, mięso, jeszcze ta surówka.
Właśnie.
Dobre pomidorki bardzo mieli.
Tak, bardzo dobre były pomidorki.
Zjadłeś pomidorka?
Tak.
Tak.
Nie, nie zjadłem jakiegoś pomidorka, ale było naprawdę bardzo dobre.
Ale jadłeś tego pomidorka, co był na kotlecie.
Na kotlecie tak.
No i był dobry też, no.
Mimo tego, że ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, to miałem dwa kotlety, zjadłem jednego, zjadłem frytki i nie byłem już w stanie nic zjeść.
No.
Dosłownie, serio.
Mega dobre. Jeżeli będziecie w Gdyni i będziecie chcieli właśnie zjeść coś greckiego, to polecamy tą restaurację.
Tak, zapraszamy bardzo serdecznie.
Naprawdę bardzo dobra. Dobra, my wracamy do domku i e, widzimy się przy kolejnym posiłku.
Znaczy ty lecisz dalej, ja, ja lecę do domku, nie? Da, trzymajcie się, do zobaczenia.
A ja cię odwiozę.
Dobra, przejdę się z buta, na razie.
A, no to idź. Jest ze mną znowu Pawcio i przyjechaliśmy teraz na kolację spotkać się z kimś jeszcze
Tak, z gośćmi specjalnymi, z gośćmi, którzy są wyjątkowi, najlepsi, najwspanialsi.
wyjątkowymi.
<laughs> Jak zobaczycie tych gości, to będziecie...
W szoku, tak. No i jest to...
A po co mówiłaś?
Dobra, żartowałam. Nie.
Zabluruj, nie mów, nie mów jeszcze. Niech widzowie zobaczą, jak dopiero ich pokażemy.
Dobra, dobra. I przyjechaliśmy na kolację do stacji Food Hall. Tutaj jest taka grecka restauracja.
Czy ja muszę jeść greckie?
Tak, wszyscy jemy greckie.
Ja po śniadaniu nie mam ochoty już na greckie. Ja bym sobie zjadł tam, tam jest dobry ten, dobre burgery tam są.
Nie, no wszyscy testujemy greckie.
A będę mógł sobie potem wziąć burgera poza kamerą?
Będziesz mógł, tak, <laughs> poza kamerą. Nie sprawdzałam dokładnie ich menu, ale wiem, że mają coś ciekawego. Coś, czego nie jedliśmy, jak byliśmy w Grecji. Przetestujemy.
Oto nasi goście specjalni właśnie.
Ej.
Witamy, dzień dobry, co jemy?
Ej, no właśnie, wy myślicie, że my coś zjemy to?
Ja obstawiam jakąś kuchnię
O nie, nie.
Tak naprawdę robimy challenge.
azjatycką.
Kto pierwszy dotrze do granicy niemieckiej?
Co?
Bez pieniędzy.
Nie, to, to ja muszę coś zjeść najpierw, bo ja cały dzień się głodowałem, nie?
A tak serio, to jemy dzisiaj greckie jedzenie i przetestujemy sobie restaurację Great Greek.
Super.
O, to spoko, ja się bałam, że coś będzie bardziej ekstremalnego.
Ja też, dobra. Y,
Z racji tego, że byliśmy ostatnio w Grecji, a wy byliście ostatnio na Cyprze,
podobne klimaty.
No.
tak, to stwierdziłam, że będziecie dobrymi kompanami, żeby właśnie przetestować grecką restaurację.
Super.
Super, no.
Pamiętamy, jak było, było bardzo dobre na Cyprze, więc zobaczymy, czy tutaj będzie tak samo.
No, mega było dobre.
A jedliście tu?
Nie?
Nie.
My też nie.
No to idealnie.
Zobaczymy. Ja bym chciała przetestować to. To jest taki jakby kebab grecki, w sensie wiecie, że w picie jest zawinięte z mięsem, z frytkami, z cacyki w środku. To brzmi ciekawie i to właśnie ja chcę przetestować.
Nie, to ja biorę suwlaki, klasyczek, musi wjechać koniecznie.
Okej. A ty, Natalia?
Ja chyba wezmę tą pizzę z gyrosem, bo jestem ciekawa, jak ona będzie smakowała.
Okej. A ja pójdę na burgera. Nie no, też coś wezmę. Ja jeszcze nie wiem co, pokażę wam, jak już kupimy.
Mamy już nasze jedzonko i oprócz tego kupiliśmy jeszcze orężatki, które są z Grecji i mamy cztery smaki. Każdy może sobie wybrać, które chce.
To bierz, Natalia, różowy, ja wezmę żółty do bluzy prawie.
Ja biorę to.
A ja wezmę czerwony, właśnie na niego chciałem. Miałem chrapkę na niego. Wow.
Dobra, co najpierw testujemy? Cacyki.
Ej, wygląda ładnie.
Wygląda bardzo ładnie.
Spoko.
Ej, dobre.
A to co ty...
Ej, bez kitu jest dobre to cacyki.
Chlebek trochę wystygł, ale nieważne, tu liczy się cacyki i...
Ale dobre, takie świeże.
No, ej, serio jak w Grecji trochę, nie?
No.
Bardziej bym powiedział, że jak na Cyprze. W Grecji jest trochę inne.
Ty, aż tak to ja nie pamiętam. Byłem i tu, i tu, ale nie powiedziałbym, jaka jest różnica.
Ja bym tylko chciał w ogóle dodać, że to jest raczej takie uliczne jedzenie. Tam wszędzie było napisane w menu street i tak dalej. I co do naszych dań.
Ja mam e, sulwaki w picie.
Ja mam natomiast sulwaki na talerzu.
Ja mam to samo co Paweł, a ty masz co?
Ja mam gyros w picie.
Okej.
No dobra, smakujemy, co?
Próbujemy. Mmm. Mmm.
Dobre?
Mhm. Bardzo mocno przyprawione, delikatnie przyjarane, ale to nawet dobrze. Daje taki fajny posmak grillowy. Ale jest mega dużo przypraw, bardzo dużo. W ogóle nie jest pożałowane, jest mięciutkie mięsko. Ej, naprawdę dobre.
Bardzo intensywne, ale miękkie i fajnie przegrillowane.
Mhm. Tak.
Faktycznie, no dobre. Są też cacyki chyba, nie?
Są cacyki, są też fryteczki, ale frytki jak frytki.
No właśnie, chyba mało greckie frytki, bo jak my byliśmy teraz w Grecji, to wszędzie były takie grube frytasy.
Mhm. Tak.
Takie miękkie.
No, one są takie cienkie.
Tak.
Dokładnie, te to jakby wiecie, takie z maka, no.
Tu.
<laughs> Wzięte.
Takie McDonaldowe są, serio.
Dobre to jest. No, mięsko też jest pyszne.
Ja jeszcze wziąłem sobie tą sałatkę, bardzo dobre, wszystko jest świeże. Właśnie kuchnia grecka jest o tyle fajna, że ona jest taka świeża, nie? Nie jest ciężka, delikatne, świeże.
Takie delikatne, no.
Bałem się, że jak to jest taka sieciówka, bo to jest sieciówka chyba, nie? Tam gdzie byliśmy, to że to będzie takie średnie, ale jest lepiej niż się spodziewałem, serio.
Bardzo dobre.
Może posmakowałem mięso jest dobre.
No.
Mnie z kolei trochę przeraziło to, że tam było napisane, że to jest udko.
Mhm.
I ja miałem wrażenie, że zawsze to jest pierś z kurczaka, jak jedliśmy greckie jedzenie. No może to też było udko. Ono jest dobre, bardzo dobre jest to udko, no.
Możliwe. Jest dobre, no, bardzo dobre jest jedzonko. Ja zawsze jak na przykład jem kebaba, no bo to można porównać powiedzmy, że z kebabem, to ja zawsze dodaję do tego fryty, a tu już fryty są w środku.
Ale kebab też jest taki ciężki, jak się je. Ma takie
Tak.
No.
ciężkie sosy i ciężkie warzywa, to jest takie delikatne.
No.
A właśnie, a jak twoje mięsko, bo ty nie masz kurczaka?
O.
Dobre, chcecie posmakować?
A daj, poka. Karol, weź pół.
Jak?
Ugryź.
Ciągnie się.
Gorsze niż kurczak?
To mogłoby być troszkę, troszkę bardziej przypieczone.
Mhm.
No może dlatego, że mieliście duży kawałek.
Ale ogólnie jest git.
Mhm.
Możliwe.
Bo jak ja miałam mniejszy, to był spoko.
A nie, kurczak lepszy.
Zdecydowanie lepszy.
Czas na test lemoniatki.
Orange, pomarańczowa.
Ja mam lemoniatkę. Jest mega dobra, taka cytrynowa.
Dobra, no.
Jest słodka, ale to przez to, że jest różowa pewnie, ale jest dobra. Wiesz?
Posmakuj, pyszna. Czerwona pomarańcza to jest.
Ej, dobre.
No, to jest taka czerwona pomarańcza.
Mega, no mega dobre.
A to nie jest kwaśne? Nie jest, znaczy gorzkie?
Jest kwaskowata, ale słodkie.
Okej, okej.
Fajne jest.
Bardzo dobre jedzonko.
No.
Bardzo dobre. Dziękujemy za kolacyjkę darmową.
Tak? <laughs>
To jeszcze lepiej smakuje jak darmowe, więc jak będziecie potrzebowali jeszcze kiedyś, nie? Taki ten...
Do jakichś filmów to my chętnie wystąpimy.
Ten bardzo chętnie, no.
Spoko.
Już nigdy nie wystąpicie, atencjusze. <laughs>
No, a ten też było, jakbyście powiedzieli, zapraszam na mój kanał.
A, zapomniałem!
<laughs>
Oczywiście wpadajcie do Karola i Natalii na ich kanały. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek.
A do mnie to już nie.
<laughs> Operator biedny.
<laughs>
No Paweł też możecie wpaść. No, mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa! Jak to smakuje? Trzeba było nie zamawiać tego burgera.
Dobra, no. No bez kitu. Zamówiłem burgera, widzowie, w razie co, bo byłem pewien, że będzie niedobre. Zjem i to, i to.
I potem dziesięć kilo nadwagi.